Unipetrol.
Ladies and gentlemen, next station, Bohumin.
Dzień doberek, dzień doberek, dzień dobry, cześć, czołem. Skoczymy sobie, kochani moi, na godzinny wypad do Station Bohumin, Czeska Republika, Czech Republik. Godzinkę. Krótki wypadzik, bo to jest na spontana. Dopiero się przymierzam za parę dni taką objazdóweczkę zrobić. No ale póki co zapraszam na vlog.
Číslo 2933 s odjezdem 10 hodin 49 minut.
Zaraz tu się czeski elektrowóz, czeski bądź austriacki, nie wiem, Taurus chyba, podstawi do tego składu, którym przyjechałem. Polonia, Warszawa, Wiedeń. Tam wagony RegioJeta. No dobra, kręcimy się tu. No i tu już proszę, jedno pudło doczepiają do tego składu Polonii. I tam jest Taurus na przodzie, dobra. Zaraz to będziemy tutaj mieli. No troszkę zachmurzone dzisiaj i taki delikatny deszczyk. Takie stare pudło do Wiednia doczepiają. Stacja macierzysta Bohumin. 12 16 902 Siemens.
Wagonka. Tu mi chyba jedzie DC3 Traxx. Nie wiem, czy on do tych pudeł właśnie RegioJet się nie będzie podstawiał. Polonia do Wiednia. No ruszaj. Gwizdo, gwizdo, dalej stoi. Mostu Jabłonkowa. Dziewiąteczka z Polonii i ona prawdopodobnie weźmie Portę Morawicę do Przemyśla. Opocznianka. Opoczno. Tu macie.
Piękna maszynka. Morawsko-Żelezniczy CZ. O, tu pełno w środku tych było. Humanitarny chyba dary, bo tam było pełno paczek. Na tym peronie właśnie co stoję, od strony Detmarowic, Petrowic, u Karwinę, jedzie jakiś czerwony chyba Vectron. Nie wiem, czy coś beczki jakieś chyba. No, beczki. Unipetrol. No, zrobił skubany. 8 dych perona. Tą wagonkę. Nie wiem, co to w ogóle jest, relacja jakaś, czy co on robi. On będzie chyba... Ale z tego, co wiem, to tu na pierwszy peron powinna Porta z Gracu wjechać.
Mamy osobni mosty u Jablonkowa, Studenka. City Elephant tam stoi już w oddali. A głosili teraz portę na trzeci peron. Na stupistę. 3, 3. Porta. Nie wiem, czy ona z Grazu jeździ, tak jak na rozkładzie, czy ona z Wiednia, bo wiem, że kiedyś była skrócona. Nie wiem, jak to teraz wygląda, ale zaraz zobaczymy. Piszę z Grazu. Tu jeszcze Czechy dobiją dwa pudełka swoje, czeskie. I 6 pudeł pojedzie do Chałupek, do Przemyśla. Skład chyba troszkę pocisną do tyłu, tylko że z tyłu, jak widzę, no za bardzo nie mogę go pocisnąć, bo tam stoją odłączone pudła, gdzie z Grazu tutaj kończą, do Bohumina tylko dojechały. Chyba że nie będą dociskać, tylko skład tutaj zespolą, te dwa pudła dołączą. Dziewiątka nasza się tutaj podepnie i pojedzie tak jak jest. Nie będę już dociskać. O. Malutka kaczka. Tak jak mówiłem. Troszkę zepchnie to w perony. I potem dziewiątka nasza, ta opocznianka się podstawi. Podepnie.
Fajna taka manewrowa kaczucha. Tu jeszcze RegioJet. Przyjazd z Brna. Skład tutaj kończy. Do Brna. Ten, co stał tam wcześniej nagrywany. I to wspomniana wcześniej nasza dziewiątka, dobijająca do składu Porty. No widzicie, teraz dopiero odbierak do góry poszedł. Dobra, kochani, i tym oto akcentem kończymy tutaj godzinny pobyt w przygranicznej czeskiej stacji miejscowości w Bohuminie. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. IntercityPrzemo. Bohumin. Nasledanou.